Cześć, siemanko, z tej strony Fabiano, gramy sobie ponownie w Bena i Eda. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że dobrze te montaże wyszły. Jakby próbuję, jeszcze się, wiecie, uczę tych montaży i tak dalej. Niedługo będą te montaże wyglądały lepiej, czyli na przykład będzie jakieś dźwięki i tak dalej, takie wiecie, lepsze nie, niż takie, wiecie, muzyka leci i tak dalej. Będą to lepsze, ale to wiecie, z czasem, dopiero ten program wczoraj pobrałem, więc jeszcze się uczę robić te wszystkie rzeczy, więc ocencie też to. No a my co, lecimy dalej z levelami. Nazywam odcinki teraz na zapas, więc dzisiaj to są ostatnie odcinki, które będę nagrywał aktualnie. I nagrywam odcinki na zapas, bo w tygodniu nie będę miał czasu i wyłącznie będę miał w piątek czas. Więc moi drodzy, nagrywamy na zapas, więc lecimy. 16 poziom. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałem, co 16 poziom teraz będziemy robić. I kliknąłem start. Dobra. No i co, dziś postaramy się kończyć tą grę jako Bena, jako robić te levele Bena. Tyle to jest powalone, ale wiecie, może zrobicie. Dobra. Sprinter, a nie, splinter, sprinter. No dobra. No nie wierzę. Nie tak to miało wyglądać. Pyk. Ale fart. No skupiamy się, nie odzywam. Kurde, czas u mnie. Ale daleko to lecimy. O Boże. No źle pykło. Nie. Do ciała mi nie przyczepiło. Kurde, no robię ten sam błąd. Tak nie możemy grać. Dobra. Idziemy na skróty. Aha. Chcesz mi powiedzieć, że zbugowałem się, tak?
Nie wierzę, moi drodzy, nie możemy takiej wysokości skakać. Co to było? No nie no, jak to tak się dzieje? Czekajcie. Dobra. O kurde. Zostałem w powietrzu i po mnie. Nie. Głupi młotek. To jest cięższy level, widzę. To już jest nasze serce. Nice. 3 minuty na to poszło. Więc tu mam już prawie, moi drodzy. Chyba mam tylko 6 odcinków z tej gry. No skoro tak szybko idzie, to wiecie, 6 odcinków to jest chyba optymalna ilość, ile z tej gry możemy wyciągnąć. Nawet super. Ja, moi drodzy, jak najbardziej przyjmuję to. I lecą jeszcze dwa odcinki z Bena, jeszcze Dying Lighta, więc tych odcinków będzie dużo, serio. Więc no. Fajnie, że widać, gdzie to można wyskoczyć. I intro też będę stosował do odcinków, moi drodzy. Więc chyba fajnie. Aha. Trzeba pewnie przeskoczyć na drugą stronę, czyli po tej stronie jest lepiej iść. Ty! Widzicie to? Nie mogę nic zrobić. Nie W przestał mi chodzić. W mi przestało działać. Udało się chyba. Udało się.
Lecimy dalej. Fajna muzyka leci. Udało się. Tu zniszczyło. Teraz tu. Źle co zrobiłem? Tutaj te młotki niszczy. Potem tutaj. A wiem co. Trzeba tam skoczyć, tak. Dobra. Dobra. Udało się. Teraz level 18, moi drodzy. Go! Dyn, dyn, muzyka leci. O, super. Udało się. Kurde. Nie tak to miało wyglądać. A to w ogóle kwadrat na dole. Nie może mnie trzasnąć po prostu, chyba widzę stąd. O, kurfart. To na samym końcu po prostu chodźmy. O, o, o. Nie. Jak ja to przetrwałem, nie wiem.
Ale to jest najcięższy etap. Górą tą kładkę. Nie wierzę w to. Ruszaj. O, za daleko poleciałem. No nie wiesz. Kurde. Nie! GG. Nie da się już nic zrobić takiego. Na szybkie piły. Nie no, za szybko. No już pomnę. Co się stało? No wolę tą stroną chyba, bezpiecznie jest. No właśnie, udało się jakoś. O kurde, szybkie piły. Czy kosy. Powiedziałem tak, piły. Super! Gra mnie oszukała. O, spędzimy więcej. Na tym levelu, o Jezus. Nie wierzę. Okej. O fuck.
O, zaliczyłem się, straszyłem, że nie trafiłem. Dobra. Hyc. Oła. Szybka kosa. Nie! To jest ciężki etap już. Dobra. Trzeba się skupić. No, zablokowałem się obelkę, super. Co może... O nie, to bez sensu, to jest kwas, nie? Ale fart. Nice. Chyba się udało. Tak, udało się, moi drodzy. 6 minut na to zeszło, oczywiście, level dłuższy był trochę. Jest też bonusowy, nie wiem ile nam zeszło na ten level. Mam 14 minut, więc obiecałem, że będzie dłuższy filmik, więc moi drodzy, będzie dłuższy filmik. Więc no. Muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Dobra, moi drodzy, już jesteśmy. Spróbujmy zrobić level bonusowy. Żeby mieć już z głowy ten level jakby bonusowy, że w następnym odcinku zacząć już od zakończenia. Nie będzie 30-minutowy odcinek. 35 może nawet. Rekiny teraz super. Dobra, ona się dobrze idzie. Tam jest już Ben. Znaczy, co mówię, Ben. Serduszko nasze.
Dobra. Nie. Nie, doskoczę. Kurde. Mogłem głową ryzykować. O! Dobra. Handkowy jest prosty. Nie skoczyłem. Nie wierzę. Będzie chyba już lipa na tych dwóch, ale spróbujmy. O kurde. No ten rekin trzasnął. No nie ma już ładunków ta rakieta. Dobra. Ostatni etap teraz. Jak lubicie serię, zostawcie lajka i subskrypcję oczywiście. Po więcej filmów. No i co? Dawaj, lecimy. No i co, lecimy, nie? Zrobię taki myk, że skoczę sobie na tą piłę. Potem tu. Dobra, tak. Zwaliłem. Bliżej trzeba było być, żeby to ogarnąć. Nic nie ucięło na szczęście. Teraz rekiny. Ma wyrzutnia już. Ło! Dobra. Na szczęście się udało uniknąć. Ostatni teraz etap. Mam całe ciało. To trzeba wykorzystać, moi drodzy. To może się uda. Nie, no nie wierzę, ucięło mnie jakoś. Nie wiem, jak mi nawet głowę ucięło. Kurde, nie wierzę. Jeszcze raz. Zabrało mnie.
No to nie wierzę, moi drodzy. Nie wierzę w to po prostu. Nawet nie wierzę, nie mówię nic, bo kurde to jest masakra. O. To mnie złapało, ten głupi rekin mnie złapał, nie? Ten level muszę przejść, żeby mieć z głowy to. Ale fart. Tutaj był serio fart. Więc no trzeba to ogarnąć, kurde, bo tak to nie może wyglądać, dobra. No te rakiety może się skończą, zrobimy tak. A się kończą te rekiny, czy się nie kończą? Możliwe, że te rekiny będą kończyć zaraz. Jeszcze raz ich wystrzeli. Udało się. Nie mam jednej ręki. Ale się udało. To przeleci. Nie, moi drodzy, to jest kurde masakra, no. Jak ja zaskoczyłem wtedy tam głową? Nie wiem, jak to zrobić. O. Że mi się zostało z grą. Zawaliło mi grę, ale jednak, kurde, wszystko dobrze. O, to już dupa. Nie wiem, ciężki jest ten poziom. No nie wierzę, wskakuję prosto w piłę. To wyliczyć, okej. W ten sposób trzeba było po prostu to zrobić, okej. Dobra, ostatni teraz etap. 22 minuty chyba, albo jeden. 21 minut może mamy. Nie no, za szybko skoczyłem, no nie wierzę, no. Co jest? Poziom jest za ciężki na ten kurde poziomy.
Bardzo ciężki poziom. Patrz, te rekiny razem kurde, one lecą, no. To ma utrudnienia, że te rekiny lecą. Dobra, nie trafił, uff. Dobra, teraz trzeba to... No co ja robisz? To też tak do mnie strzela? Nie wierzę. Dobra, teraz trzeba spokojnie to zrobić. Dobra. Wolę zrobić to tak. Mamy ten level. Kurde, ciężki strasznie ten level. 8 minut mi zajął. Gdzieś dwóch puszek nie ogarnąłem, nie mam żadnego pojęcia gdzie. Skoro, moi drodzy, mamy tyle tych minut, mamy minut. 23, to chodźmy jeszcze na ten level bonusowy. I zobaczmy, ile tych puszek nie ogarnęliśmy. Możemy te puszki dwie zdobyć. Będą gdzieś poukrywane są, ale spróbujmy. Dobra. Zakładam, że w jakichś głupich miejscach pewnie, tylko nie mam żadnego pojęcia, w których. No! Patrzcie to, jakie chamstwo! No na ostatnim etapie już mnie czekajcie, może tam są jakieś puszki. Jestem ciekawy, gdzie są te puszki ostatnie. No na początku może gdzieś się ukrywają, no nie. No z tyłu mam zebrane, więc... Aha. Wiemy już gdzie. Tutaj jedne są i tam są drugie. Ogarnięte. To trzeba ten level przejść, żeby to się zaliczyło, nie? Czy mi się wydaje?
Dobra, uff. To jeszcze do mnie kurde strzela, to jest śmieszne. Uciekaj. Dobra. O kurde. I po poziomie. No i ucięło mnie. Spróbujemy tak to zrobić, ale to jest mała szansa, że to się uda. Rekinami nawalają do mnie. Udało mi się zrobić, że do mnie teraz nie strzela, ale i tak są tam kurde gówna. Blisko było. Dosłania mi to trochę. Dobra. Udało się, moi drodzy. Nie wiem na minut odcinka, ale się w końcu udało to ogarnąć. Mamy 14 puszek. Udało się, moi drodzy, udało się. Oficjalnie się udało to zrobić, więc co? To było na tyle w tym odcinku. Cześć, siemanko, do następnego.